Zaraz będzie. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Prezes Stowarzyszenia STOPZET, Zofia Filipiak. Dzisiaj z nami są Państwo Maria i Wiesław z Niepołomic i też opowiedzą Państwu o swoich doświadczeniach z używaniem na nich broni energii skierowanej. Ale to już tutaj poproszę Pana Wiesława, żeby zaczął, od kiedy to się zaczęło i jakiego typu dolegliwości się u Państwa pojawiły. Proszę bardzo.
Od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy przyszłem tutaj na działkę do żony, <clears throat> zaczęła mnie głowa boleć, zaczęły szumy uszne być i źle się czułem, samo, całe samo złe poczucie miałem, nie mogłem dojść do siebie. <clears throat> Ponieważ w dwa tysiące szóstym roku <clears throat> burmistrz Kracik wniósł o pozwolenie na budowę, na wstawienie czterech słupów energetycznych. Jeden z tych słupów znalazł się na działce mojej żony i od tego słupa zaczęły się właśnie problemy, kiedy przyszłem na działkę, ponieważ te linie zaczęły <clears throat> wytwarzać jakieś promieniowanie związane z jakąś energią energetyczną, która zaczęła na mnie oddziaływać. Zacząłem coraz bardziej odczuwać silne bóle głowy i zawroty głowy. <clears throat>
Ale czy, przepraszam, czy tylko, czy tylko pan...
Moja żona, przebywając tutaj na tej działce, też zaczęła od pewnego czasu źle się czuć, ponieważ te dolegliwości też u niej zaczęły występować.
Mhm. A co było, co było powodem, że być może ktoś ingerował w Państwa zdrowie? Chodzi, co, co, co było związane konkretnie, jaka sytuacja z tą działką? Co chcieli osiągnąć ci, którzy zaczęli na, na Państwu tutaj stosować różnego typu rodzaje energii, żeby osłabić Państwa samopoczucie? Co spowodo-, co spowodowało to wszystko? Ta, ta właśnie podpisywanie umów w Państwa imieniu?
To wszystko było spowodowane.
Tak, tak. Podpisywanie umów przez zmarłego właściciela tej nieruchomości, Zygmunta Mariana. Właściciele po prostu chcieli się podłączyć tutaj do, do energii elektrycznej z tego słupa, który został wstawiony też nielegalnie na sfałszowanych dokumentach i podpisach. I przy tym właśnie wszystkim był inspektor Adam Zaręba, który dobrze znał poprzedniego właściciela i nie powinien dopuścić do takiej sytuacji. Bardzo ważne w tym momencie było oświadczenie z Taurona, które też było podpisane zgodą zmarłego Zygmunta Mariana. I zgo- zgodę tą, którą podpisał też ktoś z sąsiadów prawdopodobnie, aby umożliwić Tauronowi na wstawienie. O tym Niepołomice wiedziała i nawet pan Adam Zaręba, ponieważ dobrze znał poprzedniego właściciela Zygmunta Mariana, a mimo to dopuścił do takiej inwestycji. W dwa tysiące ósmym roku posadowiono słupa energetycznego na tych sfałszowanych dokumentach i podpisach. <clears throat> I w dwa tysiące piątym roku już dwóch pierwszych sąsiadów, pan Sławomir Terlec i Witold Skrzekut, podłączyli się tutaj do tej nieruchomości, przeciągając pod ziemią linię od tego słupa energetycznego. Jeszcze stał stary słup dwuramienny, ale w dwa tysiące ósmym roku, kiedy postawiono nowego słupa energetycznego, też prawdopodobnie napisali zgodę i podali się za zmarłego właściciela poprzedniej nieruchomości Zygmunta Mariana i dokonali podłączy. Dokonał ich pan Sławomir Terlec, a od Sławomira Terca podłączył się pan Witold Skrzekut. Później były potrzebne podłącza w dwa tysiące dziesiątym roku do dalszych nieruchomości, którzy zaczęli budować domy, więc też wystawiono zgody sfałszowane. Pani Aneta Jachimowska, będąc z mężem w Tauronie na osiedlu Zgody, napisała zgodę, oświadczenie, na którym podała się też za zmarłego poprzedniego właściciela Zygmunta Mariana tej działki. Tylko stwierdziła, że nie wie, kto ją podpisał. Tą zgodę, że zostawiła taką zgodę w Tauronie, że były takie możliwości, że Tauron jej powiedział, że można się podpisać za właściciela. Tauron dobrze o tym wiedział, kto jest właścicielem tej nieruchomości, ponieważ Przesył energii cały czas był do tej posesji, do tego domu i była tylko jedna linia. I właścicielka tej nieruchomości miała spisaną umowę z Tauronem. I dobrze wiedzieli, że jest spadkobierczynią tej nieruchomości po Marianie Zygmuncie, który zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Więc w dwa tysiące szóstym albo w dwa tysiące dziesiątym roku nie mógł spisać takiej umowy.
Mhm, dobrze.
<clears throat> Później pan Piotr Jachimowski, mając tą umowę na, na podłącza, poszedł z tą umową do Sławomira Nowaka.
Dobrze. To teraz pan opowie... Mhm. Mhm, dobrze.
I on też sporządził taką samą umowę. No.
I to był który rok?
Właśnie chciałem to.
I to był, i to było w którym roku? I to było w którym roku? Znowu mnie nic... W dziesiątym, okej, dobrze.
dwa tysiące dziesiąty.
No i teraz, i teraz, i teraz właśnie...
dwa tysiące dziesiąty. W dwa tysiące dziesiątym dwie umowy zostały sporządzone.
Mhm, dobrze.
Sfałszowane. A w dwa tysiące szóstym oświadczenie Tauronu.
I ty... Mhm. No i państwo próbowali to wyjaśniać, tak? Jak już tam pan zamieszkał, zaczęły się różnego typu dolegliwości.
Mhm.
Próbował pan wyjaśnić tą sprawę, ale te pana dolegliwości się nasilały, tak? Nie, nie mijały, tylko było bardziej intensywne i też zaczynała odczuwać żona, tak?
Tak. Tak.
A co w tym czasie, jaka była reakcja sąsiadów? Jak oni się zachowywali w stosunku?
Tak. dwa tysiące osiem. No, oni po prostu twierdzili, że oni tego nie zrobili. Nawet w sądzie, kiedy byli przesłuchiwani jako świadkowie, zawsze mówili, że oni tego nie dokonali, no mimo to, że pani Jachimowska się przyznała do tego. Po tym wszystkim sąsiedzi zaczęli się w stosunku do nas no, coraz gorzej zachowywać. Zaczęli nas nawet szpiegować, jeździć za nami, chodzić, obserwować. Nawet sąsiad chciał potrącić żonę trzykrotnie samochodem, żeby po prostu nie przeszkadzała w tej całej sprawie. Od dwa tysiące osiemnastego roku postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce i żona mnie zrobiła pełnomocnikiem, żeby ją reprezentować w sądach i w prokuraturze.
żeby rozwiązać całą tą sprawę. Posiadając dokumenty i przekazane informacje od mojej żony, starałem się wyjaśnić tą sprawę, ale zaczęły się od tego czasu na mnie coraz bardziej naciski i coraz bardziej jakby sąsiedzi zachowywali się w stosunku do mnie bardziej negatywnie po to, żeby sprawa nie wyszła na jaw. Aż doszło do tego w pewnym momencie w dwa tysiące dwudziestym roku, że od marca poczułem się bardzo źle i straciłem przytomność i od marca do czerwca leżałem w łóżku prawie nieprzytomny.
Ale to było tak, panie Wiesławie, to...
To było spowodowane jakimiś siły, siłami elektromagnetycznymi.
Mhm. I co pan robił wcześniej? Czyli normalnie się pan czuł i nagle dostał pan jakąś wiązkę, będąc w swoim domu czy na zewnątrz? Jak to wyglądało?
Mhm.
Chyba przerwało mi i pan...
Tak, były wcześniej też szumy uszne.
Mhm. Ale dostał pan tak nagle taką wiązkę, jak był pan na zewnątrz, tak? Koło domu? I, i ledwo doszedł pan do domu, tak?
Znaczy, wyszłem do ogródka.
Mhm.
W pewnym momencie mną rzuciło, tak jakby jakaś siła z zewnątrz.
Proszę mówić.
Tak, ledwo doszłem do domu i wtedy przewróciłem się na łóżko. Żona zaczęła mnie powstrzymywać i zobaczyłem całą swoją aurę, od czerwonego koloru aż do niebieskiego przez żółty. To jest po prostu no, aż niewyobrażalne, co się może w tym momencie z człowiekiem dziać. I od tego czasu nie wychodziłem w ogóle z domu. Byłem tak słaby, że nie mogłem wstać z łóżka. Nie wezwałem wtedy pogotowia tylko z tego względu, bo wcześniej była podobna sytuacja i zadzwoniłem do, na sto dwanaście i koordynator mi powiedział, że zapłacę tysiąc pięćset złotych, żebym po prostu nie gadał głupot. I nie chciał wysłać ani pogotowia, ani policji, ani nic w tej sprawie. Bo wtedy też podejrzewałem, że właśnie ta siła, co była spowodowana na mnie tymi promieniami, że sąsiedzi w tym mają bardzo duży udział w tej sprawie, ponieważ nie chcieli, żeby dokumenty wyszły na jaw, bo ja zawsze w sądzie chciałem udokumentować dokumentami, które od nich żądałem, a oni nie chcieli przedstawić mi tych dokumentów, dlatego postanowili spowodować na mnie jakiś atak, czy po prostu, żeby mnie osłabić w tym działaniu, żeby sprawa nie wyszła na jaw.
Mhm.
<clears throat> I dopiero wstałem z łóżka w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, a dopiero wyszłem poza teren nieruchomości w sierpniu. I wtedy jak mnie sąsiedzi zobaczyli, tak bardzo się zdziwili, że po prostu tak jakbym był jakimś zjawiskiem, że przeżyłem to wszystko, co się stało. Ja uważam, że oni bardzo duży udział w tym mieli, żeby po prostu mnie całkowicie osłabić, żebym nie mógł żonie pomagać w tych sprawach. I tą sprawę wyjaśnić do końca.
Ale czy myśli pan, że oni mogli z naprzeciwka mieć jakiś generator tej energii, którą tak pana zaatakowano wówczas? Czy mogło to iść w inny sposób? Bo jeszcze dopytam, czy jak państwo jesteście poza działką, czy też ma pan takie różne stany e, takiego właśnie stanu fizycznego, dziwnego, gdzie nie może, jest pan osłabiony z energii? Czy tylko na tej działce to się dzieje?
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Ale tylko na działce, tak? Czy poza, jak wychodzicie z domu, czy też pan czuje e, tą energię gdzieś na zewnątrz? Czy w innym miejscu, jak pojedziecie?
Tak, y, tylko na tej działce, ale później w pewnym czasie, poza terenem też, później, od późniejszego czasu, na zewnątrz.
Mhm. Okej. Okay. E, oprócz...
Znaczy, jak wyjdziemy poza teren tej działki, to tak dopiero od, y, znaczy od dłuższego czasu, tylko nie odczuwaliśmy tak jeszcze bardzo, ale na przykład już od y, marca tego roku.
Pan mówi. Pan mówi, ja słyszę. Od marca tego roku co się wydarzyło? Jak ostatnio rozmawialiśmy, to ja widziałam, że i pokazywał pan mi też wcześniej, zaczerwienienia twarzy. U żony było to bardzo widać.
O, dobrze.
Takie silne plamy, tak?
Dobrze. Od marca tego, tego roku, jak żeśmy zaczęli wychodzić na działkę, to czuliśmy nawet, że na ulicy czy gdzieś jakby coś oddziaływało, jakieś wiązki promieni na nas. Tak.
Jakie ślady?
I później po przyjściu do domu odczuwamy ból głowy, większe szumy uszne, zaczerwienienie nawet twarzy występuje, jakieś chrosty na twarzy, na ciele. Także jakby jakieś promieniowanie jednak działało.
Mhm. Naelektryzowanie, naelektryzowanie metalowych urządzeń.
I od pewnego czasu jesteśmy rażeni jakby prądem i wtedy no, ta energia czujemy jakby przepływała przez nas.
Pan mówi.
Tak, jeżeli dotkniemy się klamki czy jakiegoś metalowego przedmiotu, to czujemy takie dreszcze, jakby przepływanie prądu wewnątrz y, ciała.
Mhm. Dobrze, to pan mi jeszcze powie, jakie sprawy obecnie, obecnie prowadzicie państwo? Jakie sprawy?
Jeszcze od października tamtego roku y, było spowodowane takie cięcia, wgłębienia na skórze.
Mhm. Ja pokażę później te zdjęcia tego, bo pan mi przysłał sporo takich znamion na skórze, takich wzorków.
W tej chwili w sądzie ma być dwudziestego siódmego kwietnia sprawa prowadzona o służebność. Tauron chce cały czas, żebyśmy dali im służebność, ale my z tego powodu, że zostały sfałszowane do...
Dokumenty.
Tak.
Z, z państw, państw.
Ale i z tego względu, że oni po prostu y, tak postąpili, te dokumenty sfałszowali, dlatego nie chcemy po prostu dać, dać tej służebności.
Nie mają dokumentów.
Sprawa, jeżeli chodzi o odszkodowanie, to już się prawdopodobnie zakończyła bez naszego udziału i nie zostaliśmy poinformowani o tym w ogóle.
A jak? Ale jakie to, kto założył tą sprawę? Państwo? Odszkodowanie od kogo? Od Tauronu?
<clears throat> No, ponad rok czasu.
Czego dotyczyła konkretnie ta sprawa? Jaka kwota była tego odszkodowania? To państwo założyli tą sprawę o odszkodowanie.
Tak, myśmy założyli to jako pozew o odszkodowanie i ochronę praw własności.
Mhm. I, i jaki wynik jest tej sprawy?
Ta sprawa dotyczyła Taurona i podłączeń, które dos-, dokonali wejścia na teren prywatny bez zgody właściciela, no i sfałszowanie dokumentów przez...
No znaczy, ponad rok nie mamy żadnej informacji odnośnie toczącego się tego postępowania.
E, bo teraz pewnie oni zawieszają.
Jakby zakończona została ta sprawa.
Nie, nie, musi pan, musi pan, musi pan jechać i się dowiedzieć albo złożyć wniosek, bo prawdopodobnie są wstrzymane te sprawy z powodu teraz tej całej pandemii.
Bez naszego udziału.
E, dlatego musicie po prostu złożyć wniosek z zapytaniem i na jakim etapie jest sprawa i kiedy będzie wznowiona. To prawdopodobnie jest wstrzymano z powodu no, tego, co się dzieje e, ogólnie, tak, na świecie. E, jeszcze zapytam, pan mówił, e, że doszło do pobicia pana i oskarżenia jakiegoś, tak? Na ulicy. Kto to zrobił?
Tak, tylko że mnie interesuje, zastanawia mnie jedna sprawa, że jedna, jedna sprawa się ma toczyć, tak, do duszenia mnie na ulicy przez sąsiada. Po otrzymaniu pozwu o odszkodowanie. Zrobił to pan Janusz Podolecki.
Ale y, za co był? Za...
Sąsiad, który otrzymał pozew i pierwszy raz spotkałem się z taką sytuacją, żeby po otrzymaniu pozwu ktoś napadł kogoś na ulicy i dusił kogoś. Po tym czasie też się zacząłem coraz bardziej.
Ale, ale y, z jakiego powodu?
To był pozew o odszkodowanie za zniszczenia ogrodzenia.
On panu niszczył ogrodzenia, tak? Ogrodzenie. On, on tak doprowadził do zniszczenia pana ogrodzenia.
Tak.
Mhm.
Wstawili słupka betonowego na miejsce metalowego i ucięli. Tak, oni to zrobili. Nie na swojej granicy, ucięli siatkę i założyli siatkę na takich haczykach jak do bielizny, co w ogóle to nie zdawało żadnego po prostu rezultatu, żeby ta siatka się trzymała. A później jeszcze dołożyli panele, które obciążyli tymi panelami, dodatkowo obciążyli ogrodzenie. Pierwsze panele obciążyły ogrodzenie. Przed rozprawą pan Damian Podolecki, jego syn, ściągnął te panele, zniszczył jakby dowody w sprawie, co tam wysłałem zdjęcia nawet do pani, żeby to pokazać, te zniszczone panele. A sędzia w ogóle nie zareagował na to, mimo to, że mu zniszczeń. Powiedział, że ją otworzy, nie otworzył na sali rozpraw. A mnie chodziło o to, żeby pozwani to zobaczyli. I po otrzymaniu pozwu pan Janusz Podolecki wziął i napadł mnie na ulicy, jeszcze mi naubliżał, a na końcu powiedział słowo, że mnie załatwi.
Mhm. I też yy, prokuratura, pan zgłaszał to, tak? Do prokuratury?
Zgłaszał pan tą sprawę?
Tak, to było zgłaszone do prokuratury w Wieliczce. Tak, ale pani prokurator Jar- Jarek umorzyła dochodzenie i powiedziała, że wszystko jest na korzyść sprawców.
Mhm. Mhm.
To mnie to zdziwiło po prostu, że e, śledczy prowadzą tak dochodzenie, że nigdy do końca nie wyjaśniają sprawy, a zakończają e, dochodzenie i umarzają sprawę.
Czy, czy, czy da się...
Podobna sprawa właśnie była z dokumentami, z tymi dokumentami sfałszowymi, bo nie przedstawiła pani prokurator Małgorzata Liszka z panią prokurator Piotrowicz
Mhm. To proszę...
oryginalnego podpisu poprzedniego właściciela Zygmunta Mariana. I pan grafolog stwierdził tylko na sfałszowanych dokumentach, że jest oryginalny podpis zmarłego.
Mhm. Który już praktycznie nie żyje ponad dwadzieścia lat. Jaki, jaka, jak teraz sytuacja państwa wygląda? Czy da się tam mieszkać na tej działce?
Ponad dwadzieścia dwa.
Tak. Jak, jak obecnie sytuacja wygląda? Czy da się mieszkać na tej działce?
Nie dosłyszałem.
Czy da się mieszkać?
No, znaczy nie za bardzo, bo z tego względu, że my jesteśmy jakby szantażowani i po prostu nie możemy nawet wyjść poza teren tej nieruchomości. Jesteśmy za każdym razem obserwowani, a jak wyjdziemy tylko, to się coraz gorzej źle czujemy, coraz bardziej źle się czujemy. Nie damy rady w ogóle chodzić, funkcjonować. Na działkę wyjdziemy, nie damy rady nic zrobić. Jesteśmy cały czas obserwowani przez sąsiadów.
Mhm. Czy, ci, czy jest ktoś z sąsiadów, kto jest po waszej stronie, kto zna sytuację i jest po waszej stronie, wspiera was? Ktoś z sąsiadów? Czy nie macie nikogo takiej
Nie ma ani jednego sąsiada. Wszyscy są y, przeciw nam z tego względu, że wszyscy brali w tym udział.
przeciwni? Mhm. Dobrze. Czy robicie dokumentację swoich obrażeń fizycznych ciała, jak zaczerwienienia na skórze, jakieś takie wzorki, które się pojawiają? Czy robicie, czy dokumentujecie zdjęciowo?
Tak, tak, tak.
Ale czy jeszcze zapytam, czy zgłaszali państwo oficjalnie do prokuratury, że jesteście zdalnie napromieniowywani czymś? Czy było zgłoszenie zrobione do prokuratury oficjalne w tym kierunku?
Nie, nie, nie,
No to właśnie powinniście tak to zrobić, bo tak to no, jak nie będzie takiego oficjalnego zawiadomienia,
nie. No ale tutaj na przykład ja,
tak?
Jak nie będzie oficjalnego zawiadomienia, to nie ma sprawy.
Tylko jest, ja wszystko rozumiem, tylko była sprawa tutaj o sfałszowanie dokumentacji. Sprawa została umorzona mimo dowodów. Była sprawa o napaść, sprawa została umorzona. I teraz jakbyśmy zgłosili tą sprawę, to też prawdopodobnie prokuratura weźmie to w Wieliczce i też weźmie to pani prokurator Liszka. A my nie chcemy, żeby ta prokurator prowadziła tą sprawę, bo jeżeli my pokażemy takie po prostu te znaki, te zdjęcia, to wszystko, to wtedy nas sąsiedzi mogą nawet zabić. Do zabójstwa może dojść, bo dlatego, że sąsiedzi tutaj opłacają prokuraturę, sądy i jestem świadom tego, co mówię z całą stanowczością. I dobrze o tym wiem, dlatego te sprawy są umarzane i ukrywane. I my się boimy o własne życie i zdrowie z tego względu, dlatego nie zgłaszamy tego do prokuratury w tej chwili. Bo wiemy, że obejmie to prokuratura w Wieliczce to wszystko. I nie zajmią się uczciwie tą sprawą, a my no, zginiemy.
No to jeszcze...
Się boimy o własne życie i zdrowie w tej chwili.
Mhm. Niestety, to jest w większości przypadków ta sama, ten sam schemat działania. Na razie zakończymy tę rozmowę, bo mamy i tak bardzo słabe połączenie tutaj z, z Państwa strony, jakoś zanika ten głos, że nie możemy się zgrać momentami. Ale to, co najważniejsze, że zostało powiedziane, że jesteście obiektem ataków, czy to ze strony sąsiadów, wysyłań, poprzez wysyłanie na was jakichś wiązki, wiązek elektromagnetycznych, radiowych, mikrofalowych, czy być może jeszcze innego rodzaju urządzeń, które pogarszają wasz stan zdrowia, wywołują różne znaki na, na ciele, zaczerwienienia skóry, nawet omdlenia, tak jak było wtedy w pana sytuacji w zeszłym roku. No i, i cóż, my to nagłośnimy, my to puścimy na naszym kanale, ale mimo wszystko ja bym też radziła Państwu udać się do, y, zgłosić, opisać swoją sytuację, mimo wszystko zrobić oficjalne zawiadomienie do prokuratury, pomimo że oni to umarzają, ale musi być y, oficjalne zgłoszenie i na Pana miejscu też wysłałabym to jednocześnie do najważniejszych organów w państwie, czyli y, Komendy Głównej Policji, Komendy Głównej Policji, Prokuratora Generalnego, premiera i prezydenta, a także do Rzecznika Praw Obywatelskich.
Ja mogę zrobić opis i opisać sytuację.
Te najważniejsze organy w państwie muszą być zawiadomione o państwa sytuacji. Wtedy to będzie jakby taką polisą ubezpieczeniową na państwa życie, że ci, którzy to robią.
Już była sprawa też o nękanie i też prokuratura umorzyła dowodzenie.
Tak, ale tak jak mówię, zawiadomienie najważniejszych organów w państwie jest tutaj podstawą i powinniście to mieć na uwadze. Nie tylko nagłośnić w taki sposób, ale też do, być może do takich programów z mediów ogólnych, jak może Polsat, jest, taka, jest taki program, może do pani Elżbiety Jaworowicz. Też proszę opisać, bo, bo są tutaj podstawy, żeby zajęła się tym jakaś taka bardziej ogólna telewizja. Na razie dziękuję Państwu bardzo i będziemy w kontakcie. Jak będą nowe sytuacje, to proszę zgłaszać, będziemy też to nagłaśniać. Na tym zakończymy, a Państwa bardzo proszę o, o komentowanie, lajkowanie i subskrybowanie naszego kanału, jeżeli uznacie Państwo, że informacje, które przedstawiamy, są w jakiś sposób dla Państwa pomocne. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.